Hej, siemanko, z tej strony Patryk040407. Witam was dzisiaj w odcinku Thief Simulator. O tak, dawno nie było tego na kanale, więc lecimy sobie na spokojnie z tym. Stwierdziłem, że dzisiaj odpuścimy sobie fabułę i zrobimy ten czas farmienia, ten kontrakt spróbujemy dokończyć sobie. Więc jeżeli chcecie więcej Thief Simulator, stawcie łapkę w górę. Komentarz możecie zostawić na przykład. No i subskrypcję, żeby nie przegapić żadnych filmów i z Thief Simulator, i z Minecrafta, i jakichś różnych innych. A jeżeli nie chcecie Thief Simulator, to też zostawcie łapkę w górę. No wiadomo, nie? To wtedy napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć więcej, czego byście chcieli. A teraz już się skupmy i kradniemy te rzeczy. Tutaj potrzebujemy okrągłego wytrychu. Okazało się, że aby zdobyć ten okrągły wytrych, to trzeba najpierw zrobić te niektóre zadania. A ja jak taki głupek nie rozumiałem tego, co nie. Więc muszę dotrzeć. Fail życia na sam start. Oczywiście, że tak. Teraz nie wiem, czy się stąd wydostanę jakkolwiek w ogóle. Czy tutaj jest coś? Tak. O, dobra, to jest do ukrycia się. Dobrze wiedzieć. Przebiegnijmy sobie tędy. On nic nie wie. Ukryjemy się tutaj. Przeszedł sobie, to idzie. Nie wierzę. Nie wierzę w to. Taki start odcinka. Naprawdę. Naprawdę. Czekamy sobie na policję. Auta nam raczej nie znajdą, bo jest na parkingu. No i oni do kontenerów nie wchodzą, co nie? Ale trzeba się ustawić tak na środku, żeby ze ściany nie rozwalili. I czekamy. Nie wierzę w to, nie wierzę. W planach też, tak przy okazji powiem, skoro już i tak czekamy, jest zmontować odcinek z serwera Majki. Taki bardzo, bardzo ciekawy mi się wydaje. Tam było intens dosyć, jak dla nas przynajmniej. Do mnie to było mega intens. Tam było widać nawet chyba, że mi się ręce trzęsą trochę, ale no. Nigdy nie robiliśmy takich rzeczy, więc mega, mega spoko. Też ten odcinek był nagrany z 3 miesiące temu, jak wyszedł pierwszy odcinek. Może nawet dłużej, nie wiem, już nie pamiętam. Ale jak ten pierwszy odcinek z Majkiego wyszedł i teraz długo nie graliśmy, więc postaram się zmontować ten odcinek szybko. I będziemy więcej nagrywać na pewno z Majkiego, bo no takie montowane odcinki też mi się podobają do robienia, co nie? Więc mam nadzieję, że rozumiecie. No co? Ale się zesrałem. Ja pierdzielę. Nie. Na, na, na. Nie.
To sobie pogadaliśmy. Świetne. W takim razie wracając, postaram się więcej takich montowanych odcinków robić też, bo widziałem, że wam się też nawet podobały takie, więc spoko. No, przeskakujemy sobie tu jeszcze raz. Mogłem poczekać w sumie aż... Nie. No jak <laughs> można siedzieć po prostu na środku czegoś? No nie ma... Nie, nie, nie. Kurde, tu zresztą ten okrągły wytrych jest potrzebny. No i co ja mam teraz zrobić? No, żeby tu wejść? Okrągły wytrych. Co mam teraz zrobić, ziomalum, powiedz? Co mam teraz zrobić? Do włączenia niczego nie ma. Mogę spróbować wybić okno i się przez nie przedostać, ale to nie wiem, czy wyjdzie. Chociaż? Dobra, spróbujmy tak. Otwieraj to. I czy ja mogę tam wejść? Chyba nie. Jeszcze raz spróbuję. Kurde no. Weszłem! Weszłem! Łatwo. <laughs> Ale dobra, jeszcze raz wchodzimy tam. Mamy to. Chciałem zamknąć to okno, ale chyba się nie uda. Dobra, słuchajcie, wszystko zgodnie z planem, tak? Tu laptopik, proszę bardzo. Nie idź do sypialni. Bardzo myszeczka tutaj. Cyk, cyk. Jest okrągły wytrych, okej. Muszę wejść tam do góry, tylko on tam siedzi, więc na razie sobie to odpuszczę. Dobra, po prostu pokradnijmy jakiekolwiek rzeczy i musimy pozamykać to niestety, żeby oni się nie skapnęli, że my tu jesteśmy. O, na przykład pieniądze im możemy ukraść. Ten ziomek by musiał stamtąd pójść ogólnie. Tu też jest okrągły wytrych? Tak. Bo pewnie wszędzie jest okrągły wytrych, nie? Jakby no.
Dobra, mamy O kurde. Hajsidło. Czyli tutaj znając życie też jest ten wytrych okrągły. Tak. On idzie do kuchni. No chyba go posrało. Dobra, ale on idzie jakoś naokoło do tej kuchni, w ogóle przez dwór. Ja mogę tu wbić teraz szybko. Ile tam ta babka mnie nie zauważy teraz. Się troszkę... O dobra, ona nic nie robi tutaj. Tutaj są te nasiona. Okej, czyli tutaj wyrzucę sobie... Tutaj jest skrytka. Tak, dobra. To super. Wyrzucę sobie jedno nasiona, nawóz do jabłek wyrzucę. Żeby wziąć ten. Mhm. Teraz mam sprzedać te specjalne nasiona. Tylko że problem jest w tym, że ja nie wiem, jak stąd wyjść teraz. Co nie? Czy ja stąd mogę na dach wejść? Dobra. Mogę iść tam. Tylko jak ja mam się stąd wydostać? No powiedzcie. Tu jest brama do otwarcia. Dobra, mamy to. Udało się, udało się. Dobra. To było dosyć ciężkie wyzwanie. Jedziemy przez... Ała, ała. Nie, nie, moje auto. Kryjówka. Lecimy to sprzedać na Black Bayu. No, o wiele łatwiej by było, jak gdybyśmy mieli ten klucz w końcu okrągły, ale jeszcze go nie możemy mieć, więc no. Czy to będzie w innych? Okej. Sprzedaliśmy to. O, coś tu też mamy jeszcze. O kurczę, gdzie to było? O, te myszki. Dobra. Reszta do Lombardu. Okej.
Welcome.
Welcome, welcome. O nie. Welcome, welcome, mój drogi przyjacielu. Ale ten laptop sobie odłożymy na razie. Chciałem już ukradnie standardowo. A czemu to samo mam? No to jeszcze raz spróbujmy to ukraść, ale nie wiem, czy to będzie to samo, czy w innym miejscu może. Parkujemy jak zwykle tutaj.
Niestety brama dzisiaj teraz tym razem nie... O, ej, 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 ej! No, no, no. <laughs> Patryk parkurzysto. Let's go. Dobra, te nasiona są w innym miejscu, więc wszystko jasne. Ten płot chyba można rozwalić, nie? Taki ten. Tak. On to słyszał niby, ale tak naprawdę nie. Lecimy do tej szopy. A bo to są takie nasiona do wzięcia. W ogóle. Dobra, ukradnijmy tu jakieś rzeczy w takim razie. To jest doniesienia też, co nie tak. To nie chcemy tego. Biegniemy, biegniemy. W ogóle ten płot zniknął cały, bez sensu. To jest chyba szybciej, chociaż nie wiem, może troszeczkę. Otwieramy bramę. No i kolejne zadanie zrobione. Dobra, to już wiem, jak się do niej dostawać, o wiele, o wiele łatwiej, o wiele lepiej. Wsadzamy to do środka i lecimy z powrotem. Dobra. Hop, kryjówka. I mam to sprzedać na Black Bayu znowu, dobrze. Dobrze, dobrze. Inne sprzedajemy już. O, tu. No i super. Kup okrągły wytrych. Let's go! Nareszcie nadeszła ta wiekopomna... A nie, przebranie. O, nadeszła to wielkopomna chwila. Cyk. Mamy okrągły wytrych. Otwórz ten stary zamek. Dobrze. Okay. Przesuwaj element blokujący w prawo do momentu, aż będzie w poprawnej pozycji wskazanej przez dźwięk i wibracje. Następnie naciśnij przycisk blokujący pozycję. Aha, czyli po prostu my musimy klikać jakby w tym momencie dobrym. Tak, ten, tylko że przekręcamy, tylko że jedziemy w prawo i klikamy w dobrym momencie. A nie jak w tym drugim jakby, że klikamy i czekamy, aż się zrobi w dobrym momencie. Dobra. Sprzedaj żółty traktor. <laughs> Co? Żółty traktor. Ja, dobra. Kradniemy traktor. Ze 100, z 201. Z 401, przepraszam. To samochód nam nie będzie potrzebny, jak mamy kraść traktor, nie? <laughs> Nie, no nie mogę. No to teraz my tu wbijemy tak o. Przecież.
Możemy sobie tu otworzyć, tak naprawdę. O. Jedziemy w prawo i klikamy. Cyk. I jeszcze ostatnie chyba? Tak. My sobie tu wbijamy i idziemy tą górą taką. Ale najpierw to ja jeszcze sobie tu wezmę rzeczy. O, tak. Koneweczka 300. O nie, nie sprzedałem rzeczy. Dobra, weźmy co możemy, chociaż coś jest takiego. O, tutaj są te łopatki. Dobra, nie da się. Na razie przechodzimy sobie tutaj bezpiecznie. Tą bramę trzeba otworzyć i tamtą. Nie, nie, nie. Dobra, niech mnie złapią po prostu. Tu jest w ogóle ten zamek i chcę trochę. Złap mnie, złap mnie. Tamtą bramę jeszcze muszę otworzyć przecież. Wczytaj zapis, jeszcze raz. Musimy to zrobić na spokojnie. A czemu ty tu teraz jesteś? Chłop się myje wodą z beczki. Na. Nie no, on tu będzie stał teraz 5 lat. Dalej, idź już, idź już. Stary, jak tak można żyć? Dobra, wyjdźmy stąd. <clears throat> No to jak ja mam przez niego przejść? Kryjmy się tu w takim razie, okej. Dobra, chyba mi się udało jakoś. Zróbmy tu znowu. Tamta brama jest otwarta, więc git. Znowu nie odłożyłem tego, a to już trudno. Dobra. Sam usłyszano, ale to już trudno. Lecimy z tym wytrychem znowu. Fajny ten kołowy wytrych w sumie. W sumie spoko działa. Otwórzmy to. Musimy otworzyć to. Nie mamy nic tutaj do robienia. Dobra, to kradniemy i jedziemy, nie?
Ja nie wiem, czy ja tak uceluję tym traktorem w ogóle, żeby tak wyjechać. Trudno. <laughs> Na traktor. <laughs> No nie wierzę. Jak tym się ten... Otwórz powoli, ponownie zablokuj. Nie. Użyj. Okej. Dobra, lecimy. Teraz ta brama jest otwarta, więc git. Jedź! Jedź! W pole! W pole! Nie! Złapali mnie! Nie! Kurde, ciężko tym traktorem. Ciężko, ciężko tym traktorem ujechać. No chyba, żebym wyjechał za tej kamery i się schował? Nie mam pojęcia. Ten zaś będzie tu 5 lat znowu się mył. Spróbujmy jeszcze raz, <laughs> ale to tym traktorem to wam powiem, taki fan jest. Dobra. Spróbujmy jeszcze raz. Otwieramy tu na jego oczach, on nic nie wie. Okej, udało nam się przejść. Super. W ogóle chyba ja mam ten lepszy laptop, czy nie? Okej, teraz jest o wiele większe, no. Halo? Nie, moja gra. Nie pierdziel, że się... Nie. Nie pierdziel, że mam laga. Nie, ratunku. Dlaczego? O kurde. Ej, no halo, no gra mi się zlagowała. Nie mogę się ruszyć. Nie. W takim razie zaraz wracam. Cięcie tu zrobimy. No słuchajcie, wracamy. Ogólnie to kończymy w tym momencie odcinek, bo już jest i tak prawie 20 minut, więc styknie. I po drugie, no nie mogę się ruszyć. Klikam Escape, mogę wam do mikrofonu zrobić tak. O, nie wiem, czy będzie słychać, najwyżej to podgłośnię albo coś, nie wiem. I no nie da się nic zrobić. Tym mogę ruszać, ale niczym innym. O, widzicie? Nawet klikam myszką i on nic nie robi.
No. Widać, że rusza myszką, nie? Śmieszne, śmieszne. Dobra, nie przedłużając. W następnym odcinku kradniemy ten traktor. To będzie ciekawe. A teraz dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć. <laughs>